W poprzednim odcinku poświęconym Krystianowi Rempale przedstawiłem, jak przebiegała kariera zawodnika oraz w jaki sposób doszło do wypadku utalentowanego wychowanka Stali Rzeszów. Zapoznaliśmy się także z poważnymi oskarżeniami rodziny w stronę sprawcy tragicznego karambolu, Kacpra Woryny. Poza tym poruszana została kwestia rozprawy sądowej, w której uznano, że Krystian Rempała najprawdopodobniej nie zapiął kasku. Jednak test sądowy spotkał się z niezadowoleniem ojca zmarłego, czyli Jacka Rempały. Po kilku miesiącach od tragedii, gdy rodzina nadal domagała się wyroku na Worynie, swojego zdania udzielił Piotr Żyto, mówiąc, co usłyszał z ust Jacka zaraz po wypadku. Witam na kanale Żużlowe Historie, gdzie zostaną ukazane te słowa, a także przyjrzymy się ewentualnej możliwości zapięcia kasku przez poszkodowanego. Następnie przeanalizujemy zdumiewające zarzuty z bloga Martyny Rempały w stronę Woryny, a na koniec przedstawię opowieści świadków makabrycznego zdarzenia, co będzie zwieńczeniem tej sprawy. Rempałowie dość intensywnie dążyli do tego, aby Woryna poniósł konsekwencje spowodowania wypadku. Proces był poważny, ponieważ Kacper mógł zostać karany za nieumyślne spowodowanie śmierci. Rodzina szła w zaparte. Sądzili, że kask poszkodowanego był zapięty, a głównym powodem takiego zdarzenia była bardzo nierozważna jazda wychowanka z Rybnika. W końcu milczenie środowiska zostało przerwane i wypowiedzieć się postanowił ówczesny trener Rowu Rybnik Piotr Żyto.
To zwykłe chamstwo. Jeśli Jacek Rempała szuka winnego, to niech spojrzy w lustro. Z szacunku dla zmarłego i współczucia dla rodziny długo wszyscy w tej sprawie siedzieli cicho. W końcu jednak trzeba coś powiedzieć, bo to co robią Rempałowie, to zwykłe świństwo. Po trupach będą dążyli do tego, by innych skazać, podczas gdy przyczyna tej tragedii leży gdzie indziej. Krystian Rempała nie zapiął kasku, a ojciec zawodnika i kierownik tarnowskiej drużyny tego nie dopilnowali. Taka jest cała prawda o tej tragedii. Jacek Rempała najwidoczniej zapomniał, jak po wypadku wbiegł na tor i krzyczał: zabiłem mojego syna. Zabiłem moje dziecko. Wielu świadków to słyszało.
Brzmi to trochę tak, jakby Żyto miał dość postępowań rodziny i chciał obronić w jakikolwiek sposób dobre imię winowajcy sytuacji. Dużo wskazuje na to, że wypowiedziane przez niego słowa są prawdziwe, ponieważ bardzo mocno łączy się to z opowieściami kibiców obecnych na stadionie podczas meczu, o czym będzie więcej w dalszej części materiału. Rodzi się zatem pytanie, jak było naprawdę? Czy kask Krystiana Rempały rzeczywiście był zapięty i został zerwany siłą lecącego motocykla, a dokładniej kierownicy? Czy może jednak doszło do niedopatrzenia i zawodnik zapomniał o zapięciu kasku? W dwa tysiące dwudziestym drugim roku w meczu Polonii Bydgoszcz z Orłem Łódź wychowanek Motoru Lublin Daniel Jeleniewski także zaliczył upadek, podczas którego zleciał mu kask.
Komentatorzy byli przerażeni tym widokiem i zamilkli, ponieważ wszyscy mieli w głowie śmiertelny wypadek Krystiana.
Dnia, a my rozpoczęcie drugiej serii. Jedziemy przy dwupunktowym prowadzeniu gospodarzy. Czas, start, taśma w górę i w białym najlepszy Norbert Kościuch wypycha tam Jeleniewskiego bardzo, bardzo szeroko, ale nie takie numery z Jeleniewskim. Oj, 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 oj. Wow. O mój Boże.
W takim razie, czy Daniel Jeleniewski także nie zapiął kasku? Wydawać by się mogło, że od czasu wypadku Rempały każdy z zawodników powinien się pilnować znacznie bardziej, a zapięcie kasku jest już nawykiem. No i faktycznie wszystko wskazuje na to, że kask Daniela był zapięty. Przyjrzyjmy się bardziej teraz temu wypadkowi. Jeleniewski najechał na tor jazdy zawodnika w kasku białym i upadł. Wtedy zawodnik w kasku żółtym przejechał tuż obok zawodnika Polonii, zahaczając go hakiem motocyklu. Prawda jest taka, że gdyby jego kask nie został zerwany, zawodnik mógłby sobie poważnie uszkodzić kręgosłup wskutek silnego pociągnięcia głowy. Jednak stało się inaczej, ponieważ najpierw wypadły jemu wkładki w kasku, czyli tak zwane policzki emergency. To specjalny system, dzięki któremu motocyklistom po wypadku można bezpiecznie zdjąć kask bez naruszania odcinka szyjnego wskutek szarpnięcia głowy. Gdy wkładki są wypięte, głowa w kasku jest luźna i zdjęcie jego nie sprawia żadnego problemu. W dodatku na filmie widać te elementy. O tym samym podczas meczu w studio mówił ówczesny ekspert Kanał Plus Patryk Malitowski. Niedługo po śmierci Krystiana Rempały, jego siostra Martyna zaczęła publikować na swoim blogu bardzo emocjonalne posty, w których głównie ukazywała swój ból po ciężkiej stracie. W komentarzach miała sporo wspierających, jednak z czasem ludzie byli coraz bardziej krytyczni w stronę Martyny, głównie przez wpisy sugerujące postrzeganie Kacpra Woryny jak psychopatę, który celowo chciał zrobić komuś krzywdę. Znalazło się tam jednak jedno bardzo trafne spostrzeżenie. Mianowicie zwróciła ona uwagę na to, że sprawca wypadku był świeżo po kontuzji ręki i nie był to zwykły uraz. Zdjęcie nie nadaje się do publikacji na YouTube, ale uszkodzenie ręki było na tyle duże, że potrzebny był przeszczep skóry. W swoim blogu opisała jeszcze jedną rzecz, która początkowo nie rzuca się w oczy, a jest bardzo zastanawiająca. Jak czytamy, kolejną sprawą jest filmik, na którym widać karygodne zachowanie Woryny, który kopie już nieprzytomnego Krystiana. Ludzie, czy to jest normalne? Ten człowiek powinien mieć zakaz uprawiania tego sportu za to, co zrobił. Jak zwykle pseudoeksperci tego nie widzą.
I faktycznie, po upadku obu zawodników, Kacper Woryna kopnął nieprzytomnego już Krystiana Rempałę. Temat ten miał być poruszony już w poprzedniej części, ale wymagał on więcej czasu do analizy. To, czy kopnięcie było ruchem mimowolnym, czy jednak rybniczanin zrobił to specjalnie, zostawię dla opinii widzów. Cała sprawa była przykryta stanem zdrowia poszkodowanego, przez co tak naprawdę nikt na to nie zwrócił uwagi, ale warto mieć świadomość, że mogło dojść do niesportowego zachowania, które obecnie byłoby ukarane żółtą kartką. Zdecydowanie dolało to oliwy do ognia, przez co matka i siostra Rempały były jeszcze mniej skłonne do odpuszczenia. Bardzo ciekawe jest to, co działo się chwilę przed biegiem. Niecałe dwie minuty do rozpoczęcia wyścigu. Krystianowi Rempale zgasł motocykl i nie mógł on odpalić ze względu na problemy z manetką gazu. Jak wynika z relacji różnych ludzi obecnych podczas tego meczu na stadionie, Team Rempały kompletnie się tego nie spodziewał i to właśnie wtedy zrezygnowany Krystian zdjął swoje rękawice i rozpiął kask. W tym momencie jakaś osoba funkcyjna, najprawdopodobniej kierownik drużyny, krzyknęła do Jacka Rempały. Cała ekipa zerwała się, szykując jemu drugi motocykl, a to wszystko działo się niecałą minutę przed rozpoczęciem wyścigu. Sytuacja była coraz bardziej nerwowa, a zawodnik był ponaglany. Zdążył zapiąć rękawice i założyć gogle. Wtedy zostało trzydzieści sekund do rozpoczęcia wyścigu. Według świadków zawodnik pod presją czasu nie zdążył zapiąć kasku i podjechał pod linię startu. Mimo wielu różnych opinii, spostrzeżeń i domniemań w tej sprawie nie posiadamy jasnego stwierdzenia, które rozwiałoby absolutnie wszystkie wątpliwości. Nie da się jednak ukryć, że analizując wszystkie aspekty wydarzenia, bardziej prawdopodobne jest to, że do zapięcia kasku nie doszło. Mimo wszystko dalej nie zostało opublicznione jakiekolwiek zdjęcie z rozpiętym kaskiem Krystiana, chociaż ciężko uwierzyć w to, że żaden fotograf nie zdecydował się na zrobienie takiego zdjęcia zaraz po wypadku. Na fotografii zrobionej chwilę przed tragedią widać dość swobodnie zwisający pasek od kasku. Nie posiadam wiedzy, czy jest to jakikolwiek wyznacznik jego zapięcia, gdyż w internecie można zobaczyć wiele zdjęć żużlowców z takim paskiem, ale porównując inne zdjęcia Krystiana w kasku, to zdjęcie budzi pewne podejrzenia. Można sobie zadawać pytanie, czy takie zdarzenie może się jeszcze kiedykolwiek powtórzyć. Niczego w stu procentach nie można wykluczyć, ale trzeba podkreślić, że na całą tragedię wbrew pozorom złożyło się dużo różnych zdarzeń. Duże zamieszanie przed wyścigiem, działanie pod presją, wcześniejsza kontuzja Woryny i jego nierozważny wjazd w łuk, a w końcu fakt, że obok niego jechał Krystian. Tyle rzeczy musiało się zgrać w jednym czasie, żeby zawodnik musiał stracić życie na torze. Osobiście uważam, że rodzina Rempałów nie zawsze zachowywała się odpowiednio, ale na pewno nie zasługuje na lincz. Przeżywali oni duży szok związany ze stratą, nie pomagały w tym niektóre media. SuperExpress wprowadzał na przykład czytelników w błąd, ponieważ pomylili oni Krzysztofa Cugowskiego z Cegielskim w tak ważnym temacie i mimo wielu próśb ze strony rodziny, Po latach błędu nadal nie udało się poprawić. Siostra Krystiana mierzyła się także z krytyką, z którą nie zawsze sobie radziła. Sprawa ta jest niewątpliwie przestrogą dla wszystkich zawodników, przez co sam temat nie może pójść w niepamięć, aby nigdy więcej nie doszło do takich sytuacji jak wyjeżdżanie za wszelką cenę pod presją czasu oraz udział w zawodach po tak poważnych urazach.
Tak, tata nie chce mnie puścić na mini żużel, bo mówi, że złą sylwetkę złapię.
Na pewno to, że jeździsz na żużlu, ma związek z tym, że ten sport uprawia twój tata. Jak to było? On cię namawiał, sam chciałeś?
Sam chciałem i lubię ten sport.
Czyli chcesz w przyszłości osiągnąć przynajmniej takie sukcesy jak twój tata?
Większe. Chciałbym zostać mistrzem świata.